Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Miesiąca Intuicji. Dzisiaj zastanowimy się nad tym, jak w świecie, gdzie królują algorytmy, aplikacje i dane, znaleźć przestrzeń na słuchanie swojej intuicji. Czy we współczesnej rzeczywistości pełnej bodźców możemy zaufać temu naszemu wewnętrznemu głosowi? I jak technologia wpływa na naszą zdolność właśnie do wsłuchania się w siebie? Zatrzymajmy się na chwilę. Ile razy w ciągu dnia sięgasz po telefon, żeby sprawdzić coś, co w głębi duszy już wiesz? Kiedy nie jesteśmy pewni, Google czy media społecznościowe szybko podpowiadają nam, co robić, gdzie iść, co kupić. Ale czy nie oddajemy wtedy naszej decyzji na zewnątrz? Technologia to jest cudowny wynalazek, ale jednocześnie potrafi nas odcinać od nas samych. I kiedy polegamy na niej zbyt mocno, to zaczynamy ignorować sygnały, które płyną z naszego wnętrza. Jak technologia zagłusza naszą intuicję? Po pierwsze, przeciążenie informacyjne. W ciągu dnia przetwarzamy tysiące bodźców, powiadomień, wiadomości, newsów. I w tym chaosie trudno usłyszeć nasz subtelny głos intuicji. Porównywanie się z innymi. Social media podpowiadają, jak powinniśmy wyglądać, co robić, jak żyć, ale intuicja nie działa według schematów. Ona kieruje cię na twoją własną unikalną drogę. Zewnętrzne potwierdzenie. Często szukamy opinii innych, zanim podejmiemy decyzję. Tymczasem intuicja nie potrzebuje aprobaty. Ona po prostu wie. I uzależnienie od danych. Technologia opiera się na analizie danych, na faktach, a intuicja działa poza tym, na poziomie uczuć, odczuć, na poziomie wibracji. No ale jak połączyć technologię z tą intuicją? Bo technologia nie musi być wrogiem intuicji. I jeśli używamy jej świadomie, to może ona być świetnym wsparciem. Po pierwsze, wyznacz granice. Zrób sobie cyfrowy detoks. Nawet godzina offline każdego dnia pomaga wsłuchać się w siebie. I używaj technologii z intencją. To jest super. Zamiast przewijać bezmyślnie media społecznościowe, to pytaj siebie, czy to, co teraz robię, służy mojemu rozwojowi. Jeżeli nie, to okej, zostań przy tych social mediach, ale szukaj postów czy filmów takich, które posłużą twojemu rozwojowi. I włącz intuicję w korzystaniu z technologii. Kiedy coś kupujesz lub wybierasz, to zatrzymaj się na chwilkę. I czy to naprawdę cię woła? Czy czujesz, że to jest dla ciebie? Nawet przy kupowaniu, nie wiem, czapki. Nawet tutaj.
A zadanie na dzisiaj to cyfrowy moment ciszy. Zaplanuj sobie godzinkę offline. Dla niektórych godzinka to mało, dla niektórych to pryszcz, prawda? Ale dla niektórych to jest bardzo dużo. Wyłącz sobie telefon, komputer i telewizor. I w tym czasie usiądź sobie w ciszy, medytuj, spaceruj lub po prostu bądź ze sobą, poczuj, co pojawia się w twojej przestrzeni. Zapisz te swoje odczucia. Czy zauważyłeś coś nowego? Intuicja w świecie technologii to jest sztuka odnajdywania ciszy w chaosie. To jest umiejętność zaufania temu, co czujesz, nawet gdy algorytmy mówią ci inaczej. Pamiętaj, masz w sobie wewnętrzny GPS, który nigdy się nie myli. I nie zapominaj go używać, nawet w czasach cyfrowej rewolucji. Dziękuję za to, że jesteś tutaj ze mną i że pracujesz nad swoją intuicją, bo skoro tego słuchasz, to chcesz popracować nad swoją intuicją. I w głębi wiesz, że działanie w zgodzie ze swoją intuicją, usłyszenie tej intuicji jest mega, mega potrzebne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się cieplutko i wsłuchuj się w siebie. Pa! A teraz chciałabym zaprosić Cię serdecznie na mojego Instagrama. Tam jest nieco inna tematyka, ale też jest fajnie. Więc zapraszam, a tutaj na ekranie nazwa mojego konta. Ok, idziemy dalej. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają Ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie Twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże Ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.